Siemano, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek Minecraft MapNet. Kolejny, tak. A dzisiaj, uwaga widzowie, mamy nową mapę, jakby kolejna nowa mapa, inna. Totalny ósmy odcinek dzisiaj i kolejna mapa jest to, uwaga, coś jakby mini domek, proszę bardzo, autorstwa Pastu. Jest to taki jakby mini domek stworzony głównie do Roxa, starałem się zrobić go oryginalnie, ale coś nie wyszło na mini domek, więc nazwałem to coś jakby mini domek. No i super, gościu. Pastu, nie przejmuj się, jest no screen fajny. Trochę grafika taka z dupy, ale wygląda spoko. Kategoria Creation i pobrań ma sto pięćdziesiąt jeden, no to nie jest aż tak tragicznie. A nie, przepraszam, ma sto pięćdziesiąt dwa pobrania, bo ja pobrałem jeszcze. No, no to jest git, no dobra. No to zobaczmy tę mapę, od razu lecimy. No i witam już bardzo, bardzo na mapce. Uwaga, tak to wygląda jakby od tyłu tego screena. Z przodu jest właśnie ten domek. I uwaga, proszę bardzo, zobaczcie na ten domek. Bum! Mamy domek. Bardzo tak on wygląda. No, o kurde, nawet beacon jest. To świetnie, no. Co tam się dzieje? Jest tu w ogóle jakiś świat wygenerował, co nie? Patrzcie, jakie skały. Normalnie. No to ja mam skyblock taki, ale z kamienia. Fajny. Dobra, ale wracamy do naszych dom, do naszego domku oczywiście. Tak, tutaj będę teraz mieszkał od dzisiaj. W takim razie lecimy. Zwiedzamy nasz nowy dom oczywiście. Tutaj, o proszę bardzo, dzień dobry wszystkim tutaj tak, mamy na sam początek crafting i dwie, dwa piecyki. E, łóżeczko, ale nie ma nocy, to nie śpimy. Taki ładny ten. O, jak to się mówi? Kurde, ja nie pamiętam zawsze. O, baner, właśnie, baner. Tutaj mamy. Okej, a tu co? Nic chyba nie ma, nie? To biblioteka. Mam gdzieś. Mamy zejście na dół. Skrzynka. Stan... Stań na drabince i zniszcz... Stań na drabince i zniszcz tabliczkę. Tu jest skrzynka? Pod tym schodem? A tu obraz jest, tak? A, on tak miał być, dobra. O chłopie, co? Jaka ukryta skrzynka w ogóle pod schodami, nie? Taka ukryta skrzynka. Ja pierdzielę. A nic tu nie ma, ale... Dobra, mam zniszczyć tabliczkę, no dobra, żeby nikt nie wiedział, że to jest skrzynka, to... Tylko damy informacji, tak? Żebym wiedział, że to jest skrzynka, bo tu będę mieszkał, tak? No to... Dobra, przejdźmy tutaj najpierw do naszego pola. Beacon, który daje nam szybkość. Piękne kwiatki, no pięknie to wygląda. I łódeczki oczywiście. Ile łódek mam? Dobra, no to ja sobie stąd... Nie da się stąd odjechać, ty. Ruszam się powoli fest. O, jedziemy! No to jak to się mówi, yy, miło było, ale się skończyło, papa domku. Kiedyś się spotkamy na pewno. <laughs> Dobra, nie no, żartuję, wracamy. A nic się nie dzieje, tylko żeby... O kurde, się nie rozwalić!
No niech tak będzie. Może być. To co? Teraz tak, schodzimy na sam dół. Tutaj mamy enchanty, można zaenchantować. Dawaj ten miecz. A, ja nie mam zapisu, dobra. Żartowałem. Kurde. Tak był, dobra. Tu jeszcze jest bardziej. What? Ju, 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 tu jest jeszcze niżej poziom. Jeszcze niższy poziom, w którym znajduje się portal do Netheru oczywiście. Portalu na i będzie tajne co chcesz. Okej. Zobaczmy. O, tu jest jeszcze pokój. A, tu nic nie ma. Ja sobie mogę coś zrobić. Kurde, jakie to jest dwieście I Q w ogóle przemyślany dom. Naprawdę. O, dzień dobry, ten norm... Czemu to są deski? Czemu mi się tu... What? Czemu ja mam tyle... Skąd te rzeczy się pojawiły? To jest moje pierwsze pytanie. A drugie to... Fajny ten nether nawet. Co to jest za resp? Że tu jest twierdza od razu. Ja pierdzielę, jak to jest możliwe? Nie mam pojęcia. Ja pierdzielę. O nie! Nie! Nie, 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 nie. Oh fuck. Może bym się tego nie spodziewał. Ej, proszę, nie, ja chcę żyć. O Jezus, ale to było straszne. Jak mam się teraz przedostać? O. O Jezus. Dobra, żyję na szczęście, ale to było niebezpieczne. O nie! O Jezus, żyję! Dobra, szybko. Żebym przeżył. Do wody. Czy coś. O. O Jezus, ale straszne to było. O Jezus. Boli. Szybko. Jest, dobra, żyję. O Jezus, ej, noc jest, to ja może się prześpię, co? Tak będzie najlepiej. Jezu, ale dramat. Dobra, lecimy dalej, co? Mamy na górę. Ohoho, jakie bronie. Zbroja cała, skrzyneczki. O, ciasto nawet. O, jedzenie. Bym zgłodniał. O, kokt, jabłka. Ja pierdzielę, ale jazda mocna. Czy jeszcze jest może wyjście jakieś? Nie, nie ma. A tu kwiatek na zewnątrz. Dobra. I to jest chyba cały domek. Z czego co się nie mylę. W sumie spróbujmy. Poczekajcie. Na samej górze miałem cały asortyment. Więc zrobimy akcję szybką. Teraz tak, bierzemy cały set. Proszę. A gdzie jest... Okej, no jest... Gdzie kilo zniknął? Aha, no to mega. Mieczyk mam. Dobra, i teraz tak, te rzeczy na razie co? Wziąłem sobie jakieś jedzonko. Gdzie jest ten kilo? Może tu? O, jest, dobra. Mamy, okej, i teraz tak. Jup. I co? Pakujemy się do netheru w takim razie. Jakieś bloki, szybko! Kurde, źle. A nie, ja mam w ekwipunku tu, no tak. Dobra.
Okej, żyję. Palą mi się deski, trudno. Um, ja to przeżyję? Mogę się skopać przecież, nie? Fuck. Dobra, żyję. Okej, żyjemy. Nic tu nie ma na razie. O, prawie spadłem. Okej. I skrzyneczki z czymś fajnym. Koksa zjem. Dobra. Blazy tu są. Dobra, nic tu nie ma. Chyba wracam do swojego domku, tylko ja już się tak... Ja się zgubiłem już i nie wiem, gdzie jest mój dom. Mogłem sobie kordy sprawdzić, a ja, a ja głupi nie. Nie robiłem tego. No i teraz się zgubiłem tak, że nie wiem, gdzie jestem. O, ale lipa. Nie, no nie wiem, gdzie byłem. Nie wiem, gdzie jestem, to jest najgorsze. Tu kloce dawałem, to tu byłem. To tutaj, o! Czekaj, tu. Tu nie ma nic. O, tu też nic nie ma. O, czekajcie. Tu, tutaj, tutaj. Fuck. Dobra, jestem, żyjemy. Tu, tak, tu weszłem, dobra, mamy. Chyba mamy to, nie? Chyba to mamy. Tak jest. Okej, i co teraz? Czekaj, to było... Tak. O, jaki jestem dobry. A, o, a mam fire, res fire resistance przecież, nie? Mam tego. Bo koksa zjadłem, no to. Przecież tak. No i dobra, widzowie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcineczka.
Ale zaraz, zaraz, trzeba jeszcze dać ocenę. Oceniam ten domek na takie siedem na dziesięć, bo naprawdę spełnia swoje funkcje. No i autor tutaj pokazał, że naprawdę fajnie można mieszkać w tym domku i naprawdę ma wystarczająco akcesorii. Autor naprawdę tutaj pokazał, że umie wybudować dobry domek.
Jeżeli, jeżeli wam, jeżeli mój domek wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę. Subskrybujcie ten kanał, żeby nie ominąć więcej odcinków, mapek i też innych gier, rzeczy. No i co, ja wam bardzo dziękuję. To było na tyle. Pa, cześć, elo!